No to przede wszystkim, kiedy występuję przed dużą liczbą osób, staram się skupić na zadaniu, które mam wykonać.
Odmawiam różaniec.
Rozmawiam z kimś, może być właśnie jakaś medytacja lub po prostu wypić herbatkę.
No to najprawdopodobniej alienuję się od ludzi. Nie wiem, słucham muzyki, idę do pokoju, idę spać, idę jeść, cokolwiek.
Czytam książki albo sobie gram w Minecrafta na przykład.
Meliskę piję albo odpalam sobie ulubioną grę i po prostu słucham muzyki też czasami.
Chyba najczęściej próbuję go jakoś przeczekać, zająć się czymś innym, na przykład jakimś hobby albo rozrywką.
Piję dużo wody, ponieważ ksiądz mi zalecił taką radę, że jak się pije dużo wody, to się mniej stresuje. Mi to na przykład pomaga. No i też oczywiście sport, żeby to później cały ten stres sobie wyładować. Nawet 15 minut biegu polecam.
W zależności od typu stresu mam parę taktyk. Jeśli chodzi o właśnie stres, jak już mówiłem wcześniej, przed wystąpieniami, to raczej staram się uspokoić oddech i po prostu spokojnie oddycham. A jeśli chodzi o jakieś przed jakimś sprawdzianem, testem bądź kartkówką, to po prostu staram się, nie wiem, otworzyć okno. No też oddechowy, tylko trochę w innej formie.
Na przykład, nie wiem, rozciąganie, czy jakiś, nie wiem, spacer, wyciszenie się, czytanie książki, ucieknięcie trochę w inny świat. Tak. Albo też muzyka, o, to taka spokojna.
Próbuję różnych ćwiczeń oddechowych na przykład, ale też po prostu staram się odpocząć. Książka, nie myśleć o pracy, chociaż to jest czasami trudne. Takie rzeczy.
Staram się jakoś tak pozytywnie patrzeć. Też modlitwa mi pomaga się uspokoić. No też tak, no nie wiem, na przykład pójście na spacer też może być dobre.
Staram się robić głębokie wdechy i odwracać uwagę od stresującej mnie rzeczy.
To zazwyczaj robię takie ćwiczenia oddechowe. Myślę, że to mi, zauważyłam, najbardziej pomaga. Dużo rysuję, bo to lubię i mnie to odstresowywuje. Słucham jakiejś muzyki, bo to też jest takie przyjemne, jakieś takie właśnie odstresowywujące i to mi najbardziej pomaga.
Żeby poradzić sobie ze stresem, lubię sobie zaplanować dzień w taki sposób, żeby mieć wypisane konkretne punkty, co muszę zrobić. Wtedy wiem, że mam jakby wszystko bardziej pod kontrolą, więc mniej się stresuję tym, co muszę zrobić. Ale no też staram się myśleć pozytywnie. Nie zawsze to wychodzi, ale w jakimś stopniu to tam pomaga.
Śpię. Często słucham muzyki i próbuję się zrelaksować jakoś.
Słucham muzyki, oglądam filmy, gadam z ludźmi.
To ja zazwyczaj staram się tak poradzić sobie ze stresem przez śmiech, że staram się po prostu zamienić to w żart, żeby nie było, że to jest stresujące dla mnie. Też tak przytulić się do kogoś, czy coś ogólnie, jakiś dotyk to mnie odstresowuje, więc tak.